Tutaj Polacy jedzą i piją za darmo. W Valjevo właściciel kawiarni Corner nigdy nie weźmie od ciebie ani dinara, jeśli jesteś z Polski. Dlaczego? Bo jak mówi, rachunek został zapłacony. Sto lat temu. Przez kogo? Przez Ludwika Hirszfelda, genialnego polskiego lekarza, który zapisał się w historii światowej medycyny. To właśnie on opracował system oznaczania grup krwi A, B, A B i zero, a także współodkrył czynnik R K, bez którego nie byłoby bezpiecznych transfuzji. Ale w Serbii zapamiętano go z innego powodu. W roku tysiąc dziewięćset piętnastym roku kraj ten walczył z wyniszczającą epidemią tyfusu. Rząd błagał o pomoc. Hirszfeld razem z żoną Hanną, również lekarką, ruszył na ratunek. Pracując w prowizorycznych szpitalach, zorganizowali dezynfekcję, opracowali metodę szczepień i uratowali tysiące istnień ludzkich. W nagrodę został odznaczony przez króla Serbii orderem Świętego Sawy. Ale jego najpiękniejszym pomnikiem jest wdzięczność zwykłych ludzi. Čorçe Momić, właściciel restauracji w Valjevo, mówi dziś jasno: Polacy nic u mnie nie płacą. Hirszfeld zapłacił rachunek za wszystkich. Udostępnij i polub to wideo. Niech świat się dowie, kim był Ludwik Hirszfeld.